Muszę wygłosić taką pochwałę środków europejskich i tych funduszy, które do nas spływają, prawda? Mamy z tego dużo korzyści, widzimy te inwestycje na co dzień, nie tylko w postaci tablic, które potwierdzają, że ta inwestycja jest zrobiona z środków europejskich, ale i także korzystamy z transportu, z dróg i tak dalej, z infrastruktury edukacyjnej. Studenci uniwersytetu mają piękne sale, że tak powiem, wykładowe, infrastrukturę nowoczesną. To wszystko są środki europejskie, pamiętajcie o tym. My mamy regionalny program operacyjny, który musimy opracować, wynegocjować, wykonsultować, jechać z nim do Brukseli i go tam obronić, prawda? I ten program ma podzielone te środki na przedsiębiorczość, na infrastrukturę drogową, na infrastrukturę edukacyjną, społeczną, czyli na przykład zdrowie, na ochronę środowiska, kanalizację, wodociągi, oczyszczalnie, prawda? To wszystko jest w odpowiednich szufladkach i później do tych szufladek się ogłasza konkursy, prawda? Przedsiębiorcy startują w konkursach, samorządy startują w konkursach i oczywiście uzyskują dofinansowanie na poziomie 85%. Przedsiębiorcy z reguły mają dofinansowanie na poziomie 50%, prawda? I to są tak zwane bezzwrotne środki. Dajemy, inwestycja jest wykonana, oni nie zwracają tych środków. Ale są też takie instrumenty zwrotne, na przykład różnego rodzaju pożyczki, poręczenia, kredyty, prawda? I to też jest ważne instrumenty finansowe, które głównie służą rozwojowi przedsiębiorczości.